Boki trójkąta leżące naprzeciw kątów alfa, beta i gamma mają odpowiednio długość A, B, C. Na trójkącie opisano okrąg o promieniu R. Oblicz A, jeśli tangens alfa równa się osiem piętnastych, cosinus gamma równa się dwa pierwiastki z dwóch przez trzy i C równa się, pierwiast-, C równa się siedemnaście centymetrów. Wykonamy rysunek poglądowy, trójkąt. I tak, jeżeli tu będzie bok A, B i C, to odpowiednio naprzeciwko A leży naprzeciwko alfy, czyli tutaj będzie alfa, beta naprzeciwko boku B i gamma naprzeciwko boku C. Tu jest C i naprzeciwko będzie kąt gamma. Mamy obliczyć w tym momencie A, jeśli i tu podane są trzy warunki. Na pewno jednym z nich jest to, że C wynosi siedemnaście centymetrów. I teraz twierdzenie sinusów mówi tak, że bok do sinusa kąta leżącego naprzeciwko jest stały, czyli B przez sinus beta równa się C przez sinus gamma i równa się dwa R. Boku A nie mamy, boku B nie mamy, bok C mamy, natomiast inne kąty są podane za pomocą nie sinusa, ale tangensa bądź kosinusa. Zacznijmy od alfy. Jeżeli tangens, czyli to jest wzór wyjściowy, i teraz po kolei zajmiemy się kątami. Tangens alfa jest równy osiem piętnastych. No i też dobrze wiemy, że tangens alfa jest równy sinus alfa przez cosinus alfa. No wynika z tego, że te dwie wielkości muszą być takie same, czyli sinus alfa przez cosinus alfa jest równy no osiem piętnastych.
Na pewno nie wyliczymy z tego żadnej wielkości, ale możemy uzależnić. Na przykład pozbędziemy się kosinusa, mnożąc obie strony razy kosinus alfa. I uzyskamy sinus alfa to jest osiem piętnastych kosinus alfa. No ale nie mamy tego kosinusa, zatem co musimy zrobić? Musimy wykorzystać jeszcze jedną rzecz. Mamy zależność między sinusem i kosinusem tego samego kąta alfa. No i dobrze wiemy, że możemy wykorzystać wzór, który zawsze do tego samego kąta pasuje, mianowicie tak zwaną jedynkę trygonometryczną. Sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest zawsze równy jeden. No to wstawmy wielkość, a mianowicie miejsce sinusa wstawimy tę wielkość. osiem piętnastych kosinus alfa do kwadratu plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. sześćdziesiąt cztery dwieście dwadzieścia pięć kosinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Jeżeli do sześćdziesiąt cztery dwieście dwadzieścia pięć dodam całość kosinusa w kwadracie, czyli dodam dwieście dwadzieścia pięć dwieście dwudziestych piątych, czyli mogę napisać sobie właśnie to w takiej formie, to uzyskam nadal jeden. I jeżeli to zsumuję, uzyskam wynik dwieście osiemdziesiąt dziewięć dwieście dwudziestych piątych kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Aby obliczyć sam kosinus, no to podzielimy przez ten ułamek, czyli dzielimy przez dwieście osiemdziesiąt dziewięć dwieście dwudziestych piątych, a podzielić przez ułamek to jest to samo, co pomnożyć przez odwrotność, czyli razy dwieście dwadzieścia pięć dwieście osiemdziesiątych dziewiątych.
Zatem kosinus kwadrat alfa to jest jeden razy właśnie ten ułamek dwieście dwadzieścia pięć dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Ta jedynka w tym momencie no nie ma znaczenia, więc tak naprawdę jak będę teraz liczył kosinus, to spierwiastkuję tak naprawdę tę liczbę. Czyli kosinus alfa, a ponieważ wynik jest dodatni, powinny być dwa rozwiązania. Albo pierwiastek z tej liczby, albo minus pierwiastek z tej liczby. Jeżeli chodzi o pierwiastek, to będzie piętnaście siedemnastych lub wielkość przeciwna, czyli kosinus alfa może być równy minus piętnaście siedemnastych. Dwie opcje mamy co do kąta alfa. No to teraz przejdźmy, bo ma, tak naprawdę musimy wyliczyć sinus. Czyli jeżeli sinus wynosił osiem piętnastych razy kosinus alfa, to tutaj sinus alfa będzie równy osiem piętnastych i razy kosinus alfa, czyli bierzemy tę wersję, piętnaście siedemnastych. Po skróceniu piętnastek sinus alfa jest równy osiem siedemnastych. Mamy już sinus tego kąta alfa, ale jest też druga wersja, nadal osiem piętnastych, ale tym razem razy minus piętnaście siedemnastych. No to oczywiście wynik wyjdzie przeciwny, czyli sinus alfa wyjdzie minus osiem siedemnastych. No i którą wersję wybrać? Mówimy o kącie w trójkącie. Kąt alfa jest jednym z kątów. Ten kąt na pewno nie może być ani równy, ani większy niż sto osiemdziesiąt stopni. A my uzyskaliśmy dwie wielkości sinusa. To jest wielkość dodatnia, to jest wielkość ujemna. Z pewnych zależności wiemy, że jeżeli alfa należy do przedziału od zera stopni do stu osiemdziesięciu stopni, to wówczas sinus alfa jest wielkością dodatnią. Zatem to jest sprzeczne.
Czyli przyjmujemy, że sinus alfa jest równy osiem siedemnastych. Już ten element stwierdzenia sinusów, tutaj powrócę do twierdzenia sinusów, to już mamy. No to tak, A nie mamy, to już mamy. B nie mamy, ale mamy też, w tym momencie to cofnę jeszcze do treści, mamy, bety nie mamy, C mamy i gamma jest tak uzależniona. Czyli przypuszczam, że tak naprawdę wszystko rozegra się między tymi dwoma ułamkami. No bo tak, C jest podane. Jeżeli znajdę sinus gamma, a sinus alfa już mamy, to zostanie tylko do wyznaczenia A. Czyli cosinus gamma jest równy dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. To jest podane. I aby znaleźć sinus gamma, który nam jest potrzebny do twierdzenia sinusów, też wykorzystamy jedynkę trygonometryczną. Sinus kwadrat gamma plus cosinus kwadrat gamma jest równe jeden. W miejsce kosinusa wstawimy tę wielkość. Sinus kwadrat gamma plus i zamiast kosinusa dwa pierwiastki z dwóch przez trzy i do kwadratu równa się jeden. Sinus kwadrat gamma dodać. Podnosimy do kwadratu. Tu będzie cztery. Pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, a trzy do kwadratu to jest dziewięć. No i równa się jeden. Sinus kwadrat gamma plus i tu będzie osiem dziewiątych równa się jeden. Przerzucimy teraz ten ułamek na prawą stronę. Zatem sinus kwadrat gamma jest równe jeden odjąć osiem dziewiątych. Jak od całości odejmiemy osiem dziewiątych, to zostanie jedna dziewiąta. Czyli sinus kwadrat gamma równa się jedna dziewiąta. Co za tym idzie, sinus gamma jest równe po spierwiastkowaniu jedna trzecia lub sinus gamma jest równe minus jedna trzecia.
Zauważmy jednak, że rozpatrywaliśmy pewien warunek dla sinusa. Dowolny kąt w trójkącie jest mniejszy niż sto osiemdziesiąt stopni, zatem sinus nie może być ujemny. To jest oczywiście sprzeczne i przyjmujemy sinus gamma równe jedna trzecia. Powróćmy do naszego równania. Przepiszemy tylko ten ułamek i ten. Nas nie interesuje ani b, ani beta, ani dwa r w tym zadaniu. Zatem przepiszę a przez sinus alfa równa się c przez sinus gamma. A przez sinus alfa równa się c przez sinus gamma. No i wstawmy. No a jest do wyliczenia, czyli przepisuję. Sinus alfa szukamy, to jest osiem siedemnastych. C było podane siedemnaście, a sinus gamma jedna trzecia. I teraz tak, pozbędziemy się tego ułamka, czyli obie strony pomnożymy razy osiem siedemnastych. Czyli A będzie równe. Tylko tak, tę wielkość napiszemy w prostszy sposób. Jak ja dzielę przez ułamek, to mnożę przez jego odwrotność, czyli siedemnaście razy trzy pierwsze, to jest dopiero ta strona, która też musi być pomnożona przez osiem siedemnastych. Jeżeli skrócimy siedemnastki tu i tu, to A będzie równe dwadzieścia cztery i tam były jednostki, bodajże centymetry. Tak, skoro C było w centymetrach, to i długość A, którą mieliśmy obliczyć, też podamy w centymetrach. Czyli A jest równe dwadzieścia cztery centymetry i to jest wynik końcowy, odpowiedź do tego zadania. Ten bok A jest równy dwadzieścia cztery centymetry.